Siemandero, witam was. Tu Kamil oczywiście. Chciałem wam pokazać, że doszły do nas silosy. Tu są akurat części, czyli podajniki, zasuwy i zgarniacze i silniki tam pierdoły takie, nie? Tu mam rozsiewacz postawiony zimową, to znaczy zimową. Po robocie był umyty, postawiony. Tu mamy nasz opryskiwacz biarcki. On ma 300 litrów do ciapka, sobie daje radę. Mamy tylko po prostu go do ziemniaków, do pola tam w koło, jak pryskamy Roundupem czy coś, to tak. Tutaj stoi nasz opryskiwacz 4200 litrów Berthoud. On jest do sprzedania. Jakby ktoś był chętny. 27 metrów lance. Pełna hydraulika, fałka, wszystko ma. Jaskółka, co byście chcieli. Co tu jeszcze? Własna hydraulika. Po pięciodrożne dysze, czyli rozdzielacze, że można przekręcać pyk pyk na co się chce, nie? Cena 25 tysięcy do negocjacji. Oczywiście jak ktoś przyjedzie, zobaczy, obejrzy, no to na pewno się dogadamy jakoś, nie? Bo po prostu chcemy się go pozbyć, bo tylko u nas stoi i zawadza miejsce. I to wam jeszcze dalej pokażę. Idę wam dalej pokażę silosy, podajniki. Znaczy podajniki to już więcej nie będzie. Tam akurat w wiacie wam zaraz pokażę wszystko. Tu stoją trzy silosy 100 WU, czyli podniesione 130. One będą miały. Będzie u góry, tu są oczywiście góra. Będzie tam taki pomost, na tym będzie żmijka, wszystko. Jak będzie złożony, to wam pokażę. Bo dzisiaj mamy hugowy dzień. Miałem nagrać, mamy 29 maja. Miałem wam nagrać, jak będziemy pryskać rzepak. Ale chyba to... Tu mamy bloczki. Ale to chyba nie wypali, bo dzisiaj mam kawalerski. Mój. Potem idę po prostu się odstresować. I tata będzie sam pryskał rzepak z bratem. Tu mamy za domem, to będzie noc, to ja już będę dobrze wstawiony, jak to mówią. Tu mamy oczywiście warsztat. Teraz akurat spawam ramę od przyczepy. Łyżka będzie do przerobienia. Są haki, wszystko. Będę łyżkę przerabiał. Tu mamy następny silos. To jest już 260. Ale tak, tu jest wszystko pomodzone. Tu spawarka, pierdoły. Tu jest podłoga od 260.
Tu są pomosty do naszych tamtych 130. A tam mamy jeszcze podłogę. Zaraz tu przejdę tylko. Tu mam podłogę do wszystkich trzech 130 konnych. To będzie wszystko tam fachowcy będą wykładali. No i resztę podajników. Jak to będzie już zgrane wszystko ładnie, pięknie, to wtedy wam pokażę, jak to docelowo będzie wyglądało. Na razie chciałem wam pokazać, że po prostu to doszło. Że nie ma się co martwić. Dobra, tu mamy blachę na podłogę, na wszystko. Spawarka stara, bo miałem trochę problemy z spawarką. Ale już był tu mechanik. Nie było tak źle. Zrobiona, wszystko jest elegancko. No ona już ma z 10 lat. To wymiana takiego przewodu w uchwycie spawalniczym, koszt 22 zł. To była cała naprawa tej spawarki. Bo strasznie mi masowało przy łusce, zaklejało łuskę i w ogóle. Tak wygląda rama, spawana kratownica. Tak to wygląda. W koło jest obramówka nowa, no bo ona była kiedyś do gnoju przeznaczona. Teraz po prostu będzie nowa podłoga. Burty zostaną stare, ale z nowej podmalowane będzie. To wszystko będzie wypiaskowane, pomalowane i będzie jak nowa. Tu muszę łyżkę poprzerabiać. Cała ta tył będzie wspawany nowy, bo wyrwaliśmy ją ładowarką przez adaptację, bo to jest łyżka do tura była, a my po prostu używaliśmy ją do ładowarki i ładowarka ma za mocną siłę i tu mamy uszy wypalone, 4 sztuki, czyli już widły sobie zrobimy, wszystko zrobimy sobie do ładowareczki. I tak, co tu jeszcze wam pokazać? Tu leci oczywiście woda z deszczówka. Tu mamy tą ramę od przyczepy, co wam pokazywałem górę. Oczywiście trzeba zregenerować siłownik, bo już po 20 latach zaczął cieknąć. Tu mamy ten siłownik. On jest tu i tak rama wygląda, nie? Nie ma filozofii, to jest jedno kółko. Tu bijaczek, który dzisiaj będzie podczepiony do ciapka. Musimy kosić pola. Tu jeszcze Chciałem wam to wszystko pokazać. Zapomniałem ostatnio pokazać wam rozwadniacza. Myjki. No i całego rozdzielacza wszystkiego to zapomniałem wam pokazać. Tu jest mieszadło, płukanie zbiornika, myjka zewnętrzna, oprysk, rozwadniacz. Tu mamy płukanie, zawór drożny i oprysk. No i ciągnięcie oczywiście, nie? Tu mamy kranik do wody czystej. I tyle, no. Wszystkie osłony do rzepaku będzie bajlando. Te filtry są już wyczyszczone. No bo dzisiaj już chłopaki jak jadą w rzepak, to musi to być zrobione, nie? Tu wam pokażę dalej. Tu się nic nie zmieniło. Wykopaliśmy tylko odprowadzenie wody. To będzie teraz sporo deszczu było. I tu mamy odprowadzenie wody. Na razie jest rura wstawiona, żeby po prostu potem to spłukać, żeby nie było żadnych brudu ani nic. Tu wykopana rura na 2 metry. Ponad i sprowadzone, bo my mamy tam różnicę między jedną drogą a tutaj tą polną. Jest 4 metry różnicy, mieliśmy gdzie uciec z tym, z wodą i tyle. I dalej idziemy do garażu. Tu mamy oczywiście siarczan magnezu. Tu jest opryskiwacz plecakowy z Demona. Podróbka, ale robi robotę jak cholera. Tu oczywiście tu jest mącznik, środki. Jeszcze SN300 nie jest umyty, mieliśmy siać jeszcze grykę u nas jako poplon, ale posialiśmy ją ręcznie, bo było za mało do siewu. I tak na razie stoi zagradzony, ale będzie umyty, będzie wtedy wymieniony kultywator, talerzówka na kultywator i wtedy będzie zostawiony już, będzie sobie zimował, takie, no zimował. Będzie czekał do jesieni, do siewu rzepaku i w ogóle. Mamy przyczepy powstawiane, są umyte, tak jak na vlogu mówiłem. Tylko nie miałem kiedy nagrać, jak są powstawiane. Wszystkie są poszczepiane jedna do drugiej. Wszystkie stoją na podajniku tutaj u nas. A tu nie, zresztą nie będzie widać za bardzo. Stoją wszystkie na podajniku. Wszystkie 4 sztuki. I tak to u nas zimuje. Zimuje. Po robocie po prostu tak stoją, żeby słonko na nie nie reagowało i w ogóle. No bo po co to ma plandeki niszczyć i w ogóle się nie. Dobra, na dzisiaj kończę. Taki krótki vlogas, jak to wygląda u nas. Co robimy akurat. I do następnych vlogów. Pozdrawiam, na razie, hej.